Karpacki Wyścig Kurierów swoją tradycją sięga do 1975 roku, choć kilkadziesiąt lat temu trasa wyścigu była nieco inna. Po długiej przerwie znowu wraca na polsko-słowackie drogi. Od tego czasu jest najważniejszym wyścigiem dla młodzieżowców z Polski i Europy. W tym roku, podobnie jak w zeszłym, wystartuje Paweł Bernas, zwycięzca poprzedniej edycji.
I muszę przyznać, że no jest to bardzo dobrze zorganizowany wyścig, na pewno jeden z najlepiej zorganizowanych wyścigów w Polsce i no, nie ma się do czego przyczepić tak naprawdę, jest tylko trzeba się skupić na jeździe i na tym, żeby jak najlepsze wyniki osiągać, bo nie trzeba się o nic martwić. Jest i od strony, od zaplecza wszystko zapewnione super organizacyjnie i trasa jest dobrze zabezpieczona, także bezpieczeństwo zawodników też tutaj jest bardzo brane pod uwagę i to cieszy, bo teraz byłem we Włoszech na wyścigu, gdzie właśnie zapomnieli zabezpieczyć trasy dobrze i kolega z kadry wjechał w znak drogowy. No i takie rzeczy dla kolarzy też są bardzo ważne. Tutaj nie ma nigdy takich problemów.
Wielkie ściganie rozpocznie się 2 maja prologiem w Tarnowie. 3 maja zawodnicy wystartują z Radłowa i po 125 kilometrach zakończą pierwszy etap w Tuchowie. Potem jeszcze trzy etapy i koniec wyścigu na Słowacji. W sumie do przejechania ponad 550 kilometrów.
Ale również jest to takie oczko w głowie troszkę całego polskiego kolarstwa, dlatego, bo tak jest, że mamy dosyć dużo wyścigów w Polsce, tych takich wyścigów, no, poczynając od Tour de Pologne, prawda, poprzez te wyścigi dla kategorii elita. Natomiast bardzo nam brakowało jakiegoś takiego dobrego, dużego wyścigu dla zawodników również elita, ale to są zawodnicy elita młodsi.
A więc do 23 roku życia. W zeszłym roku na starcie stanęło 19 ekip kolarskich. W tym roku będzie więcej, aż 25, w sumie około 150 kolarzy. Z roku na rok Karpacki Wyścig Kurierów wciąga coraz więcej zawodowców.
Ale nie byłoby tego wyścigu reaktywowanego, wyścigu kurierów, gdyby nie nasze późno listopadowe spotkanie roku 2008 z udziałem pani prezydent delegacji słowackiej. I od tych rozmów zaczęło się takie sakramentalne, czy robimy to znowu. Robimy.
Czwarta edycja rusza. Zaczynamy w Tarnowie. Interesująca trasa. Być może zaraz organizatorzy powiedzą, którędy poprowadzimy, ale ja już wiem, że będzie to ulica Krakowska.
Jak zapewniał ubiegłoroczny zwycięzca Paweł Bernas, także w tym roku powalczy o koszulkę lidera, pomarańczową, i o zwycięstwo, a tym samym udany początek sezonu.
A zaraz później Małopolski Wyścig Górski, który też mam nadzieję da mi kwalifikację do startu w Tour de Pologne. No generalnie to są plany na pierwszą część sezonu, tak, żeby zakwalifikować się do startu w Tour de Pologne, a później Mistrzostwa Świata we wrześniu.